I krótki shot na okoliczną plażę, bo oczywiście zdjęcia mogą przekłamywać i to miejsce, gdzie ja tam mieszkam, jest ładne. A pokażę, jak wygląda dookoła. Totalnie nikogo. Śmieszna rzecz, bo ta wyspa nie ma dróg. <laughs> Jest na tyle mała, nie, na tyle nie zamieszkała, że jakby to powiedzieć, no nie ma. Na drugiej stronie są trzy plaże, dwie plaże, przepraszam. Jedna jest piękna. Szczerze, to się idzie przez dżunglę i to się idzie ponad godzinę, ale jest śliczna. Tam są jakieś trzy takie bungalowy backpackerskie. Tutaj jest tak, no ładnie. Tam za wzgórzem jest następna wyspa, dwa, trzy razy większa od tej. Ta się nazywa Koh Rong Sanloem, a ta druga nazywa się Koh Rong. Tam jest taka ścieżka i tam się przychodzi do następnej plaży. I tamta plaża jest naprawdę piękna, bo byłem tam ostatnim razem i tak sobie pomyślałem, trochę jestem oszołom, bo szedłem tak jak teraz w tych moich klapkach, w flip-flopsach. No i tam tak jak na szlaku tatrzańskim w górach się idzie. No oczywiście nie jest zimno, jest gorąco było wtedy, jeszcze padał deszcz. Tak trochę, powiem szczerze, tropikalnie się przez moment poczułem. Nawet jak goście w Wietnamie. <clears throat> No i amerykańscy żołnierze w dżungli. I ten, i co? No i przeszedłem na tamtą stronę. Wcześniej żeśmy wyszli, żeby dotrzeć do domu, żeby nas nie, wieczór nie złapał. Natomiast spotkaliśmy po drodze, bo tam są takie bardzo tanie bungalowy, bardzo tanie, no ale tam trzeba przejść ze całym Majdanem. Miejsce jest przepiękne, super ciche i chyba właściciele tych bungalowów albo goście, którzy wynajmowali, albo się tym zajmują. Spotkałem ich, trzy osoby, dwóch chłopaków, jedna dziewczyna i ci goście też w takich samych klapkach.
Tylko że ja z takim plecaczkiem z wodą, natomiast oni targali tam cały ekwipunek. W sensie na ramieniu mieli takie baniaki po dwadzieścia pięć litrów benzyny. Wielkie jak nie wiem co. Nawet tego nie mieli przymocowanego do tyłu, do pleców, tylko normalnie na ramię za, tak zarzucone baniaki zasuwali przez tą górę. Także spoko. Poczułem się przez moment trochę lepiej. Kolejna ciekawostka. Przechodziłem tędy trzy razy. Przepraszam, to jest mój trzeci raz. Dwa razy. Za każdym razem był pies, który cię odprowadzał do plaży i potem sobie wracał, łapał się z następną ekipą. I tak się zastanawiam, cholera jasna, tyle już idę, żadnych psów nie ma, nic, nikt nie, one nie są absolutnie agresywne. One przychodzą, chyba lubią ludzi. Ja tutaj nie spotkałem agresywnego psa. Raz ruszyłem na psy, to, to na mnie zaczęły szczekać, ja się rzuciłem na nie, to one nie wiedziały, co robić. Czy uciekać, po prostu łeb odwróciły i szczekały dalej, tylko z głową skrzyżowaną gdzie indziej. Jak teraz wychodziłem, to widziałem tam już dwójka albo trójka ruszyła za mną. Pewno zaraz będę miał ekipę do chodzenia. Fajnie jest, bo jest chłodno. Dwa dni lało. Przedwczoraj lało tak z przerwami. Wczoraj, wczoraj lało permanentnie. Super, było tak chłodno. Trzy dni w ogóle nie jestem spocony. Znaczy nie byłem, teraz się zaczynam pocić. Oczywiście można zapomnieć o jakimś punkcie medycznym czy czymś takim. Ostatni prom odpływa czwarta trzydzieści, to jest, to jest koniec ze światem. Mają tu internet, o dziwo, ale to trzeba być w hotelu. Natomiast moja nawet karta, ta niby najlepsza w Kambodży, nie ma zasięgu tutaj. Gdzieś tam kajakiem jak wypłynę na morze, to z tej wyspy to gdzieś mi tam łapie. I tu mamy jedyne skrzyżowanie. Na prawo jest Sunset Beach. Taka jeszcze mi się dygresja mała nasunęła. Co mi się tutaj najbardziej podoba? Przede wszystkim tak, jestem, nie czuję się, jakbym był w Kambodży. Przez to, że ajentami wszystkich barów są w zasadzie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent obcokrajowcy. Chińczyków dopiero dzisiaj spotkałem tam takie dwie pary. Natomiast, jakby to powiedzieć, reszta jest zachodni świat. Ja nie mówię zachodnia Europa, czy tam wschodnia Europa, zachodni, czy tam Australia, czy tam jakieś babki u nas były z tego, z R P A w hotelu, ale sami restauratorzy. I rano jak się wyjdzie przed te hotele, to jest posprzątane, piasek jest przygrabiony, jest okej, można oddychać. Natomiast poprzednim razem byłem w dwóch kurortach typowo kambodżańskich, chociaż taki ten Koh Kong, gdzie byłem na motorze, to jest jeszcze taki pół na pół. Natomiast byłem w Kep.
I tam jest też ładnie, tylko plaża jest to jedna plaża, a to plaża ma wielkości, sorry, że nie patrzę w kamerę, ale muszę zerkać pod nogi. A może ma sto metrów, sto pięćdziesiąt na cały region, bo resztę obmurowali murem. Są małpy. Ale te kambodżańskie małpy to one są takie przyjazne, mam nadzieję. No Franca idzie i tam potem jeszcze mam nadzieję, że to nie jest herszt. Dwie. Chyba nie jest herszt. Nie patrzę ci w głowę. Nie, nie. Ja jestem przyjazny. Tutaj panie też. Nie patrzę wam w głowę. Dobrze. Z tego drzewa tu zeszły. Ale ładnie pachnie. Zoom jest? Jest. Takie dziwne dźwięki są, jakby te ptaszki tutaj były. A, ale ładne drzewa. I tu drugie takie ładne. Czerwone. Tam to nie. Ale tak wygląda wysepka po drugiej stronie. Byłem na drugiej, która nazywa się Sunset Beach i która jest za tym cyplem. Tu przez tą górkę trzeba dużą przemaszerować naokoło. Stąd nie ma połączenia, tylko tamtą drogą, co szedłem poprzednio. To tak. Jak to powiedzieli tutaj, ta jest komercyjna, <laughs> czyli pełno ludzi, a tamta to jest taka spokojna, bardzo, bardzo cicha i ładna plaża. To sobie można wyobrazić, jak to wygląda, nie?
Woda jest super. Bo ja nie wiem, ile ona ma stopni, ale na mój gust około trzydziestu. Bo jest naprawdę super ciepło. Personalnie ja osobiście nie mam nic do tego, ale zostałem sam na plaży. Wszedłem z wody. Siedziałem godzinę dziesięć w wodzie cały czas. Pies z kulawą nogą nawet nie przebiegł. Nikogo. Jest psiurek. Jeden już minąłem, jednego minąłem. <laughs> Miał wymalowane brwi. <laughs> No ten jest inny, ale widzę, że ewidentnie już zapierdziela do mnie. Będzie mi teraz towarzyszył. Chyba że ma inną grupę do przeprowadzenia. Dzień dobry. Gdzie idziesz? No co ty? Do lasu? A ja? Sam mam tak wracać? Dziwne. Nie chcę. Jestem już na mojej stronie. Tam za mną panowie. To wieczór jest tu, woda już teraz jest przy tym. Przy, przy całej plaży. Więc tutaj goście, panowie towar przywieźli. Paliwo. I w tych takich baniakach goście nosili wczoraj przez góry. Ale spotkałem mojego psa, który mnie minął. Labi. Labrador. Show me your face. Jaka ładna buźka. No jaka ładna. No piękny, piękny. To ty dziewczynka jesteś, tak? Albo ladyboy.
Nie będę dalej filmował, ale chciałem tylko pokazać, jak ludzie tutaj mają kolację i siedzą sobie na plaży. To się dopiero zaczyna, bo to jest wieczór.